Listopad jak co roku graczom kojarzy się nie ze spadającymi liśćmi, a ze spadającymi z półek sklepowych wielkimi hitami. Ten miesiąc obrodzi w naprawdę świetne tytuły na pecetach i konsolach. Trudno rozpocząć zestawienie listopadowych premier od innej gry. Na czoło stawki zdecydowanie wysuwa się Fallout cztery, czyli najnowsza odsłona kultowej serii R P G ów autorstwa studia Bethesda. Jeśli jednak z uwielbieniem wspominacie pierwsze dwie części serii, to będziecie zaskoczeni tym, co zaserwuje wam czwórka. Zapowiada się bowiem R P G zorientowany przede wszystkim na eksplorację, strzelaniny z przeciwnikami i nastawiony znacznie bardziej na akcję niż na przygodę. Czas pokaże, czy te zmiany przyniosą skutek. Tak czy siak, tytuł ten elektryzuje miliony osób na całym świecie. Nie mniej osób czeka na kolejną odsłonę serii Call of Duty. Black Ops trzy najprawdopodobniej jednak znów nie pokaże nam niczego nowego, a i tak zapewne tę grę kupią miliony osób. Siła marki? To chyba jedyne wytłumaczenie, bo nie możemy spodziewać się niczego ponad kilkugodzinną kampanię single player, kilkanaście map przeznaczonych dla trybu sieciowego i efektowną rozgrywkę w stylu największych hollywoodzkich produkcji. Tak czy siak, nie sposób nie uznać nowego koda za jeden z najważniejszych tytułów tego miesiąca. Czas pokaże, czy zasłuży na to tylko uznaną renomą. Po niezwykle udanej becie na Star Wars Battlefront czeka kilkakrotnie więcej osób niż wcześniej. To nie tylko kult Gwiezdnych Wojen, ale także oczekiwanie na naprawdę świetny tytuł, który w sposób wyrazisty będzie czerpał i kultywował magię sagi George'a Lucasa. Ekipa studia DICE zdaje się szykować naprawdę wyjątkową produkcję, która jeszcze przez lata będzie żyła swoim życiem dzięki przemyślanej strukturze trybu sieciowego oraz wciągającej kampanii dla pojedynczego gracza. Pozostaje tylko powiedzieć, niech moc będzie z wami, drodzy twórcy. Czekamy z niecierpliwością. Mieliśmy już świecące miecze, teraz będziemy mieli świecące neony na sportowych samochodach. Z impetem na wirtualne drogi wjeżdża bowiem Need for Speed, kolejna odsłona serii mająca być dla niej swoistym restartem i powrotem do korzeni. Czy to się uda? Ciężko powiedzieć, zważywszy na fakt, iż kolejne ekipy zajmujące się tą serią również próbowały tego samego i czasem wychodziło to bardzo średnio. Jedno jest pewne, czeka na nas masa nielegalnych wyścigów, super szybkich fur i fabuły w stylu Szybkich i Wściekłych. Teraz z kolei raptownie zwalniamy i przenosimy się jakieś sto dziewięćdziesiąt lat do przodu. Anno dwa tysiące dwieście pięć to kolejna odsłona serii gier strategicznych, która znana jest z tego, że suma cyfr z tytułowej daty zawsze daje dziewięć i na szczęście także z wciągającej rozgrywki.
Tym razem mamy do czynienia z bezpośrednią kontynuacją Anno dwa tysiące siedemdziesiąt i krok w przyszłość jest widoczny jeszcze bardziej. Twórcy pokazują nam szereg nowych rozwiązań, oferują bardziej futurystyczne budynki, a nawet dają nam możliwość skolonizowania Księżyca. To mały krok dla gatunku gier, ale wielki dla serii Anno. Czy udany? Ocenicie już sami. Nie zmieniając strategicznych klimatów, trafiamy na kolejną produkcję, która zwieńczy wspaniałą trylogię, tym razem od kultowego Blizzarda. StarCraft dwa Legacy of the Void to trzeci i zarazem ostatni odcinek sagi o bitwach Terranów, Zergów i Protosów, w której znów weźmiemy udział w pasjonującej kampanii single player i zmaganiach sieciowych, które są przecież solą tej produkcji. To wspaniała strategia, podtrzymująca w sposób godny kult pierwszej, leciwej już odsłony i zarazem niesamowicie grywalna. Z Legacy of the Void nie powinno być inaczej. Futbolowy sezon w pełni, duże piłkarskie premiery już za nami, ale wcale nie oznacza to, że fani wirtualnej piłki nożnej nie mają już na co czekać. Wręcz przeciwnie. Już za moment na salony wkroczy bowiem Football Manager dwa tysiące szesnaście, czyli tegoroczna edycja zdecydowanie najbardziej kompleksowego i najlepszego menedżera piłkarskiego, przy którym wielu graczy regularnie traci kolejne godziny liczone już w tysiącach. To bowiem produkcja na długie miesiące i lata, a stworzenie zespołu walczącego o najwyższe cele jest po prostu niesamowicie satysfakcjonujące. Jak co roku zresztą. Bloodborne spotkało się ze znakomitym przyjęciem wszystkich posiadaczy PlayStation cztery. From Software zaserwowało konsoli Sony kapitalnego ekskluzywa, czerpiącego pełną gębą z innego tytułu tej ekipy, czyli Dark Souls. The Old Hunters to rozszerzenie, które pozwoli na powrót do tej produkcji na co najmniej kilkadziesiąt godzin. Twórcy zaserwują nam bowiem zupełnie nową kampanię, która umożliwi nam zwiedzenie zupełnie nowych lokacji, będących do tej pory niedostępnymi w podstawowej wersji tej produkcji. Znów stanie przed nami niesamowicie wymagająca, pełna trzymających w napięciu sytuacji przygoda, obok której nie można przejść obojętnie. Jakiś czas temu z ciepłym przyjęciem spotkało się The Crew, gra samochodowa, która oferowała ogromny, wypełniony atrakcjami świat umieszczony w realiach Ameryki Północnej. Dziś mamy szansę na powrót do tej nieco zapomnianej produkcji dzięki Wild Run, czyli rozszerzeniu, które przeniesie nas w zupełnie nowe miejsca. Będziemy bowiem mogli zwiedzić Dolinę Yosemite czy eksplorować Wielki Kanion. Oczywiście zawartość dodatku to także zupełnie nowe typy wyścigów oraz maszyny, za których kierownicą możemy zasiąść. W parku znajdziemy nowe motocykle czy też monster trucki. Musicie przyznać, że sporo tego.
Na sam koniec zestawienia zostawiliśmy prawdziwą bombę. Trudno bowiem powiedzieć co innego o Rise of the Tomb Raider, czyli kontynuacji świetnie przyjętego spin-offu serii gier o seksownej pani archeolog. Najnowsza produkcja Crystal Dynamics znów rzuci młodą Larę Croft w wir niebezpiecznych przygód rozgrywających się przede wszystkim na Syberii, co rzecz jasna wymusi na bohaterce konieczność przystosowania się do szalenie niesprzyjających warunków pogodowych. Będzie mroźnie, ale także niesamowicie emocjonująco i przepięknie. Nowa odsłona Tomb Raider zdecydowanie nie powinna zawieść.